Władysław Bełza, Katechizm polskiego dziecka. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Coś ty dla niej? Wdzięczne dziecię. Coś jej winien? Oddać życie. Kto ty jesteś, Polak mały? To słowa znane polskim dzieciom od ponad stu lat. Dzień Flagi, obchodzony drugiego maja, jest doskonałą okazją, żeby porozmawiać z dziećmi o historii, patriotyzmie i symbolach narodowych. Każdy Polak, nawet dziecko, powinien je znać i szanować. Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej to polskie święto, które zostało ustanowione w dwa tysiące czwartym roku. Chodziło o wybór dnia, w którym Polakom towarzyszy refleksja o szczytnych kartach historii Polski. Doskonałym źródłem wiedzy o ojczyźnie są wiersze, a ich lektura jest wspaniałą lekcją patriotyzmu. Zawierają one teksty o polskim godle, hymnie, fladze, najważniejszych wydarzeniach z historii Polski i wielkich Polakach. Katechizm polskiego dziecka i inne wiersze Władysława Bełzy można znaleźć na stronie w w w kropka wolne lektury kropka p l. Zobaczcie również film Polak Mały na YouTubie, do którego link znajdziecie na stronie biblioteki. A teraz zapraszam Was do wykonania pracy plastycznej Biało-Czerwona Polska. Instrukcję do jej wykonania znajdziecie na stronie Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle. Zapraszamy!